Co ci było?
Ta baba uczyła mnie w podstawówce. Bardzo jej nie lubiłam. Pierwsze spojrzałeś na mnie, prawda?
Kupowałem ci łyżwy albo rower, ale nie lubiłem twoich dobrych świadectw. Zauważyłeś to, prawda? Wiesz, co mnie ucieszyło? Jak w siódmej klasie pobiłeś nauczyciela, a potem miałeś same trójki. Nigdy nie lubiłem prymusów, szczególnie w życiu. To mi się przeniosło na twoją szkołę.
Siedzicie jeszcze.
Pozwól, Kasiu, że ci przedstawię mój syn.
Witek.
Chodź, pokój znów mam tylko na godzinę.
Muszę zadzwonić.
Czemu ty zawsze dzwonisz, a nigdy się nie odezwiesz?
Halo? Witek?
Tak?
Witek?
Tak, tato?
Zabierają mnie do szpitala, jest tu Kasia. Chciałem ci powiedzieć, bo możesz nie zdążyć. Nic nie musisz.
Czego nie muszę?
Niczego.
Tato! Ojciec.